O. Let's go!
Oho.
Let's go!
Mama dzwoni.
Kurde, 50% kryta, 60 ability haste. Jakby wszystko fajnie. Uuu, Brutalizer też mocny. No to jest chyba najmocniejszy. Chociaż. Chociaż, chociaż. Dobra.
Cyk, odpierdol mamuśki i można grać.
Aha. Dawaj, dawaj.
W torbie jest mojej na siłownię. Tej mojej kieszonce. Nie Calypso, ta z Pumy. Czy tam z Adidasa. W mojej kieszonce powinna być.
Łatwiutko! Nie, tam Ambessa jest jakaś potężna. Taka malutka Tristanka. Czy się już smażą? Czy już koniec?
3.
Dobra, dawaj Wladimira. Dobra, co dał? O kurwa.
Ale że wyczerpanie?
Ale losowe same. Ja mam dwa Ignite'y.
Ja sobie próbuję przypomnieć, ja sobie teraz próbuję przypomnieć hasło do kłódki. Chyba że je usunę jakimś cudem. Nie.
Czemu ja mam dwa Ignite'y? Ja pierdolę, ty. Dobra, trzeba jakoś do Sony dojechać, dawaj.
Kurwa mać, chciałem zbić im ten tower. Wzięli kwiatka na dole. Zbij ten tower Q. Też.
Nie ma śmierci.
O kurwa. S? Ale się trzeba było napocić i biegać za tą soną. Trzeba pamiętać, żeby te summoner spelle używać, bo to one się tak szybko resetują, że...
Biorę to.
Okay. Dobra, ja biorę to.
O, mam podstęp od Shaco. Niewidzialna jaszczurka, elo.
Ha, bez kitu. Trzeba ten... Leona raczej próbować chyba zabić. Tak mi się wydaje.
Honda Civic?
No, Honda Civic trzeba próbować dorwać.
Niam, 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 niam.
Aha.
Aha, udało mu się.
Ciekawa interakcja. O, co jest?
O kur, ale zajebisty flash.
Co jest?
Dobry flash! Dobry flash!
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Oj.
Uuu. Ciśniemy, ciśniemy.
Kurwa, jakie to było hasło?
Kurde, nie wiem, czy Eclipse'a pierwszego? Pierwszego Eclipse'a. Pierwszego Eclipse'a. Dobra, co mamy? Aha, Jonę i Set. No to trzeba Jonę bić, no. Nic skomplikowanego, tak?
Mam ścieżkę!
Ja mam dwa ghosty. <laughs> Co za gówno. Ale niezła ścieżka, no. XD.
No, nie zjadłem go!
Idź do góry, idź do góry, lecz, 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 lecz. Okej, nie słuchasz mnie, dobra. Dobra, jest, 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 jest. Ale jak mnie olał, nie? Ja mówię, idź się lecz do góry. Ja pizdę z tym.
Chuj z leczeniem, jestem czogatem, jestem jaszczurką.
Jesteś generalnie zabawką dla dzieci. Jakby co.
Jestem jaszczurką.
<laughs> Zabawką dla dzieci.
3? Tak chudy? Kurwa, jakie hasło do tej kłódki zjebanej?
Chłopcy się nad hasłem zastanawia 4 godziny.
No bo... Ono było takie jakby, takie kurwa oczywiste i go zapomniałem.
Okej. Okej. No co, no Lux, nie? Nic skomplikowanego. Trzeba bić Lux.
A jo, o ile nas nie zatrzyma.
On jest tu, więc ona jest za nim, ona jest gdzieś tam za filarem.
Jedzcie go! Kurwiki moje.
O Jezus, nie trafiłem! Ja. Biorę kwiatka. Dobra, biorę kwiatka i ją dojeżdżam. Dawaj ją. Aha, okej. Niezły dojazd.
Jak ona mnie wybuchła.
Spokojnie. Mogę cię jeszcze wskrzesić, jak chcesz. <laughs> Kupa czasu. Czerwana wysadzić. Jedziesz tam.
Czerwane.
Jedziesz tam, zabawka.
Tup, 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 tup. Czogat. <laughs>
Aha.
Tup, tu, op. Bla, bla, bla. Tup, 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 tup.
Dobra, ty, odpaliłem tyle shieldów. Hop.
No zjedz go! No. Ujebałem jaszczura.
Nie, ta... Ej, odpaliłem barierę? Nie, dwie bariery i heala chyba w jednym momencie? Kurwa. Trzeba pamiętać, że te summonery trzeba używać, używać, używać. Cały czas się resetują. No dobra, no to Sona chyba wygra, co? Aha, Cho'Gath żyje. Nad czym ja się zastanawiam. Dobra, no, tu trzeba będzie bić Tristanę, o.
Ale Cho'Gath z tańcem ostrzy? <laughs>
No Tristana, Tristana, nic się nie zmienia.
Nieźle. Okej.
No taka szybka jest.
On guardy ma, nie? Ty, no i nie trafia mi tą erką. Ty, pomógł mi. Ciężko, bo nie, dwa razy nie trafiłem erką, a on mnie po prostu do niej pociągnął.
No i zjebany set.
No i tak to się... Jeszcze ciebie też w sumie pociągnął, bo ty byłeś na tym, na tej erce na nim. <laughs> Elegancko.
Ja tańczyłem ostrzami.
Tak. Chyba Samira, co? O Jezus, ale ciężki wybór.
Dobra, to
Armor Pen, czy to? O cholera. Dobra, to będzie lepsze chyba. No co, Caitlyn trzeba bić? Okej. O Jezu, będzie ciężko przez te trapy przejść. Cholercia.
Zaraza.
Możesz iść tam z drugiej strony, no. Albo poczekaj, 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 poczekaj. Weź. O. Bez kwiatka chciałem powiedzieć. O. Dobra, dawaj.
Tam są trapy, to nie, ja to nie przejdę.
Możemy skakać, dawaj, skaczemy, skaczemy. Dawaj. Dobra, nie trafiłem.
Nawet jej nie sięgnę! Kurwa!
Moja wina. No to ty mogłeś chociaż talona trzymać, bo i tak nic jej nie zrobiłeś, tylko ją goniłeś, nie? Kurde, zapomniałem, byłem przekonany, że mam flesza no i nie miałem. Ja muszę wpisać.
Dobra, trzeba kupić. Kurwa, ja bym chciał plemienną zbroję. O, nie, nie mam.
No to ja nie wiem, co ja chcę mieć. Generalnie chyba sobie poczekam na... A może nie? Może kupię antyheala? Na razie? Dobra, trzeba Sonę bić. Chociaż Sona jest full support, no ale wiadomo, no, nie ma co tego Cho'Gatha tłuc, nie? No mogę się zostać tam w sumie. Ja muszę i tak ją widzieć, ja muszę...
I co z tego, tak jakby, i co z tego, że full support i tak można napierdalać.
O, zostań tam, idź tam, idź tam, bo żebyś sobie chcę ją widzieć.
Widzę czołga.
O. No i kij. No. No i gitara i takie coś to lubię. One-shotujesz sobie tą.
Ale że olał. <laughs> Debil.
Wysmażył się. Nie wiem, czemu nie próbował do kwiatka podejść. On chciał tego górnego może, ale... No ale cóż. Lepszy Cho'Gath wygrał. Cóż mam powiedzieć.
Ajajaj.
Ale bitwa. Oj, chyba Sion nie zginie. Tak żem myślał. Turu, tururu. Dobra.
Mam kulkę, to myślę itemek.
No to...
Co ja bym chciał? Mam dwa, tak, mam trzy na pancerz. No to przydałoby się trzy na magię. No to se biorę kostur.
Jone.
Zabajone. Wypierdalać tym setem.
Oho, nie trafiłem. Ja pierdolę.
Aha. Użyłem Q, no to dobrze, że na dystans to chyba go trafiłem, ale użyłem Q, E, dwa razy E w ścianę.
A tego wjebałem.
Nieźle. Niesamowicie zagrane.
To nie jest głodny czogat.
<laughs> Ten czołg. Ten Cho'Gath z Soną nie mają obrażeń, nie?
Znaczy ja jeszcze mam obrażenia, obrażenia mam jeszcze o 10% mniejsze.
O. A masz obniżone? W sensie obniżasz, czy co?
Nie, mamy ten, Astral Body.
Aha.
Zyskuję HP, ale zadaję o 10% mniej obrażeń.
A, okej. Celestial Body, no. No.
Jo.
Rzeczywiście. Dobra, wygrał ten Cho'Gath z Soną. Wyrzucili ich.
Plemienna. Przydałaby mi się plemienna zbroja.
Ty, to my nie... Przecież my nie możemy tego przegrać. Bez żartu. No tutaj jest Leone, nie? Tylko że trzeba się bić. Zanim ten, bo raczej nam nie sprzyja koło. Czekaj, ja sobie tam pójdę do góry. No i git, wygrana.
Szalony jaszczur!
Ty, co on tak bije? Czekaj, ja sobie ją zabiję, co? Aha, uciekła? O Jezus, ale nuda. O! Co? Aha, bo dobra, już wiem, czemu ją zabiłem. Ja daszami nakładam ten... <laughs> palenie. No, czy ja potrzebuję w ogóle więcej obrażeń? No może kryta troszeczkę tak dla fanu. No co, no i zabijamy Selankę i chyba pierwsze, co?
O!
Chyba pierwsze. Ja, Ambessa? Totalny sztos na arenie.
A bo ty musisz po prostu takimi klockami grać, nie? <laughs>
Kloc.
Dawaj tam. Bo ja chcę widzieć to. Dawaj, dawaj. Nie ma co. Nam nie sprzyja czas. Aha, dobra. Dobra, mi nie sprzyja trafianie. Czempiony na pewno.
Aj, karamba. Już mogłem ją wjebać.
Ej, nie, co ty? Weź co, weź co, weź co, no. Ty. Nie mam obrażeń? Oj, ciężko.
Dobra, zabij, zajebana.
Nie, kwiatek. Ja chciałem kwiatka i mnie podrzucił. Oh. Jednak potrzebuję więcej obrażeń. Leczenie, dobra. Że ciebie tak zabili? Mięciutki jesteś coś.
Nie mam plemiennej, musiałbym na przykład to sprzedać. I coś fajnego sobie wziąć.
Znaczy nie wiem, czy czapka generalnie jest ci potrzebna. Chociaż nie, no, zostaw sobie jak tam chcesz w sumie. Kupuj sobie tylko te ewentualnie.
No teraz lecę tylko kowadła.
No ja też. Dobra, no teraz trzeba dawaj tą sonę. Dawaj, dawaj. O Jezus. Dobra. Dobra, teraz go masakrujemy. Esz? Jeszcze jedna. Widzisz, jak łatwo było? Aha, to nas zamienia miejscami, dobra.
Nie? Dobra, chuj.
Co?
Sprzedałem innego pryzmatyka.
Co sprzedałeś? Aha, ten, okej, no.
Ten. O. Te małe kurwiki.
Myślisz, że to było gorsze niż to, co wziąłeś?
No to mi dawało speeda. Speeda tak.
No to ma lepsze statystyki, ale te małe gówna biją sporo.
To mi daje Się okaże.
Dobra, dawaj tą Sonę. Ja biegniesz tam od razu, nie zastanawiaj się.
Biegnę, ja się kurwa toczę.
Patrz, patrz, patrz. O Jezus, ale był pomysł. Dobra, ja zaraz kastuję trzecią erkę.
Aj. Już tak felernie się wyjebałem.
No nie mam shielda, nie. Ach, miałem taki dobry pomysł z tym skokiem. Ty, ale ty jesteś w chuj słabszy od tamtego Chogata, czy mi się wydaje, że on ci tak klepie?
Jestem słaby ogólnie.
Nie no właśnie nie, no, całą gierkę zajebiście stałeś. Może mu się coś lepszego po prostu wylosowało. Ma dużo shielda z tego Big Braina. Chociaż ty też masz, nie no, ty masz dobre augmenty. A on ma więcej stacków? On ma dwa razy więcej stacków na Heartsteelu? Z jakim cudem? Jak biegnie za nią, tak jest, ale pogoń. O kurwa.
No ja mogę już wjebać! Kurwa, chcą zjeść! Już nie mogę! No i chuj.
Jesteś martwy, no.
Użyłam.
Masz erkę? Drugą? No nie, nie zabijemy ich. O, ona jeszcze coś takiego robi, ty.
Teraz cyk, ult.
O!
<laughs> Mówiłem.
Dobra, drugie miejsce z gitara. Dobra widzowie, tym razem się nie udało. Dzięki, pozdrowionka.
2 metry.